Witajcie, w tej lekcji zajmiemy się prostowaniem zdjęć. Otwórzmy sobie jakieś zdjęcie, przejdziemy do bridge'a. Ja mam tutaj przygotowane już zdjęcie. No i wyobraźcie sobie, że byliście gdzieś na wakacjach, udało wam się zrobić fajne zdjęcie, ale jest ono trochę przekrzywione, tak jak na tym przykładzie. No po prostu ruszyliście aparatem i tyle. Nie ustawiliście go odpowiednio w poziomie. Aby wyprostować sobie takie zdjęcie, przechodzimy do narzędzia kadrowanie. Mamy tutaj zaznaczone i użyjemy sobie tutaj narzędzia prostowanie, czyli tej linijeczki tutaj, tak? Chcemy, żeby, musimy sobie znaleźć jakąś linię, miejsce, które chcemy, żeby było poziome. Czyli w tym wypadku mamy tutaj linię brzegu, więc zaznaczamy sobie gdzieś z lewej, przeciągamy na prawo, po długości tego brzegu ustawiamy linię prostą i puszczamy i Photoshop automatycznie nam to zdjęcie wyprostuje tak, żeby ta linia, którą zaznaczyliście, była linią poziomą. No i jeśli jesteśmy zadowoleni z efektu, klikamy sobie Enter. No i nasze zdjęcie jest wyprostowane. Możemy użyć też skrótu, yy, przytrzymując klawisz Ctrl, mając zaznaczone narzędzie kadrowanie. I zobaczcie, pojawi nam się tutaj ta linijeczka i też zaznaczamy sobie tą samą linię, którą mieliśmy wcześniej, ale będziemy mieli pewną różnicę. Różnica polega na tym, że Photoshop nie wykadruje nam tutaj zdjęcia tak jak poprzednio, tylko je nam tutaj obróci. Więc jeśli yy, będziemy mieli sytuację taką jak tutaj, pojawią nam się tutaj puste rogi, w które puste, puste obszary w rogach naszego zdjęcia. Zobaczcie, z każdej strony jest taki obszar. Jeśli ja kliknę teraz potwierdzenie, to pojawi nam się tutaj przezroczysty obszar bądź obszar naszego tła, jakie ustawi- mamy ustawione w dokumencie, czyli na przykład powiedzmy biały kolor. No i teraz, żeby to, tego się pozbyć, musimy sobie to zdjęcie jeszcze raz tutaj już skadrować, tak żeby usunąć te, te niepożądane obszary. No i mamy nasze zdjęcie w miarę wyprostowane. Cofnijmy sobie to teraz jeszcze raz. Kolejną metodą prostowania zdjęć przy użyciu narzędzia kadrowanie jest taka, że klikamy sobie na nasze zdjęcie i zobaczcie tutaj na nasze narożniki. Jeśli ja się tutaj zbliżę, pojawia nam się taka ikona zakrzywionej strzałeczki, która mówi nam o tym, że jeśli teraz klikniemy, będziemy mogli to zdjęcie obracać przy jednoczesnym kadrowaniu go. Tutaj mamy tę linię, tu dla y, ułatwienia możemy sobie ustawić ustawienie siatka, tak? Czyli mamy tutaj ładne poziome i, i pionowe linie, które nam tutaj tę sprawę ułatwią, więc mamy tą linię, do której się będziemy odnosić, czyli linię brzegu i chcemy, żeby ona była pozioma. I teraz możemy sobie ten obrazek obracać i zobaczcie, Tak, żeby ta nasza linia była w miarę poziomo w odniesieniu do tych linii naszej siatki. Ok. No i mamy teraz to ustawienie. No i powiedzmy, że ta linia jest tutaj w miarę pozioma. Nie musi to być dokładnie co do jednego piksela, no ale mniej więcej, tak, żeby, żeby to zdjęcie było w miarę proste. No i popatrzmy sobie też na y, krawędzie budynków, tak, czyli te, te linie, które zwykle są poziome, czyli boki budynków też tutaj w miarę na tej linii się nam znajdują, więc mamy to zdjęcie wyprostowane, klikamy sobie OK. No i z automatu mamy wykadrowane też te niepotrzebne piksele, no i zdjęcie jest wyprostowane. Cofnijmy sobie jeszcze raz tutaj i użyjemy sobie teraz narzędzia miarka. Narzędzie miarka będziecie mieli ukryte tutaj pod tą ikoną. Przytrzymajmy sobie i ustawmy sobie narzędzie miarka. No i mamy tutaj y, taką właśnie linijeczkę. No i tą linijką możemy też sobie użyć, y, tej linijki możemy też sobie użyć do prostowania naszych zdjęć. Aby to zrobić, mamy aktywną naszą warstwę oczywiście i przeciągamy tutaj naszą linię i mamy tutaj wyprostuj warstwę. Zaleta jest taka w odniesieniu do, do narzędzia kadrowanie, że przy użyciu tego narzędzia możemy prostować poszczególne warstwy. Używając narzędzia właśnie kadrowanie, prostujemy cały obraz. Więc jeśli mamy kilka warstw i kilka różnych obrazów i prostowania wymaga tylko jeden z nich, więc narzędzie kadrowanie nam się tutaj nie sprawdzi, ponieważ prostując tą warstwę skrzywimy sobie pozostałe. Używając narzędzia miarka możemy to odnieść tylko do jednej warstwy. Warstwami oczywiście zajmiemy się już niedługo w kolejnych lekcjach, więc tym się na razie nie przejmujcie, na czym to polega. Natomiast weźcie to pod uwagę, że przy prostowaniu zdjęć właśnie jeśli pracujemy na kilku warstwach, yy, warto użyć tego narzędzia. Klikamy sobie wyprostuj, no i mamy tą warstwę obróconą. Nie kadruje nam to tutaj tego obszaru, znowu pokazują nam się te przezroczyste rogi właśnie dlatego, że to narzędzie nie służy do, do kadrowania, tylko do obracania warstw. Więc to trzeba, trzeba brać pod uwagę, no i w zależności od tego, co robicie, użyć odpowiedniego narzędzia, wybrać to narzędzie, które w danym momencie sprawdzi się po prostu lepiej. W tej lekcji to już wszystko. Ja Wam oczywiście bardzo dziękuję i zachęcam Was do zasubskrybowania kanału i kliknięcia lajka pod tym filmem. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, piszcie je w komentarzach. Ja oczywiście postaram się Wam je, na nie jak najszybciej odpowiedzieć. Dziękuję i zapraszam do kolejnej lekcji. Trzymajcie się.